Hejka, dzień dobry kochani, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Będę się malować, będę się malować, do Was gadać, opowiem Wam, co i jak w naszym życiu się zmieniło, trochę zmian zaszło, a na końcu będę mieć dla Was taką niespodziankę, że niespodziankę. Także bądźcie, kochani, ze mną do końca. Trochę Wam się taka czuję zobligowana coś poopowiadać, bo dawno nic nie mówiłam tak o sobie, o tym, co u nas, co tam się zmieniło. Widzieliście nowe przepisy, nowej treści, w ogóle niepodobne do poprzednich, widzieliście bieżnie, więc po prostu stwierdziłam, że Wam trochę poopowiadam. I słuchajcie, może zaczniemy od tego, że zacznę malować japę i niech tak będzie. Już na twarzy mam krem, krem z Kiehl'sa, który uwielbiam, uwie, uwielbiam, ten y, Ultra Facial Cream i on jest naprawdę fantastyczny, fantastyczny. Przyszło mi dużo opakowania, miałam Wam pokazać, ale zapomniałam. To jest taki śmieszne, bo to jest takie pięćdziesiąt mililitrów, a to dwieście, nie dwieście, sto dwadzieścia pięć, już takie wielkie i wygląda jak taka maść na ból kręgosłupa. Wiecie co? Te pudełka są takie, te opakowania są takie proste, e, że aż śmieszne, że tak drogie w środku rzeczy są. Natomiast może taka jest polityka firmy. Właśnie prostota na zewnątrz, a w środku mm, bogactwo, mam nadzieję. E, więc tak, e, mam już nałożony ten krem, on już się trochę wchłonął, trochę jeszcze gdzieś tam się świecę, ale to nic. To też ma związek w ogóle, jak moja skóra wygląda z tym, co teraz się dzieje. E, I może e, zacznę Wam po prostu opowiadać, co ja wzięłam za podkład. Numer pięćdziesiąt dwa z Healthy Mix Bourjois. Jaki to jest kolor? pięćdziesiąt jeden zawsze miałam. Na zimę pięćdziesiąt dwa to trochę uhuhu, trochę ciemno, więc wymieszam sobie z Estée Lauder Double Wear numerek jeden N zero na taką moją jasną, dosyć jasną karnację. Ładnie. Urwałam pompkę. Ehm, więc zacznę do Was właśnie opowiadać. E, słuchajcie, jak widzieliście ostatnio, em, wstawiałam takie przepisy, które e, są do nas takie za bardzo niepodobne, bo to są takie przepisy em, z małą ilością węglowodanów. Ja Wam zawsze pokazywałam raczej takie przepisy, em, wiecie, ryżyk, makaron, jakieś tam ziemniaki, coś takiego. E, a teraz e, przeszliśmy na taki system odżywiania, bo nie chcę nazywać tego dietą. Dieta mnie, to słowo w ogóle, mnie odstrasza i ym, demotywuje. Kojarzy mi się z takim, wiecie, przymusowym robieniem czegoś, co niekoniecznie jest dla Was y, fajne, przyjemne, y, no dobre w skutkach jakby, ale nieprzyjemne. A ja stwierdziłam, że sobie tak to nazwę po prostu takim nowym podejściem do odżywiania, które nie jest rygorystyczne i nie zakazuje wszystkiego na zawsze, natomiast jest po prostu em, zmianą, bardzo korzystną, bo już ponad tydzień na tym jesteśmy.
osiem dni, dziewięć i jest rewelacja. Dawno już, powiem szczerze, z własnej winy. Dawno tak bardzo dobrze się nie czułam. Na żołądku, na jelitach, energetycznie naprawdę czuję się bardzo dobrze. Za sprawą jedzenia małych ilości węglowodanów. I tak naprawdę jedyny tutaj szkopuł w tym, to żeby przypilnować tych węglowodanów, żeby ja na przykład z Jackiem mamy takie zamierzenie, że chcemy wejść w ketozę, aby po prostu e, nasz organizm nie korzystał już z glukozy, tylko z ciał ketonowych i spalał tłuszcz. E, I żeby wejść w tą ketozę, musicie mieć niskie spożycie węglowodanów dzienne, a wysokie spożycie tłuszczy. E, I mm, zamierzyliśmy sobie, że tak do pięćdziesięciu gramów węglowodanów dziennie. Powiem Wam, że to jest prostsze niż myślałam to utrzymać. Naprawdę. No i tłuszcze, wiadomo, muszą stanowić większość, jeżeli chodzi o y, to zapotrzebowanie. I teraz jakby, jak my do tego podeszliśmy? No, przede wszystkim y, przestaliśmy y, jeść jakieś tam słodkie rzeczy, których i tak jedliśmy mało, więc to było proste. Y, Patrzymy teraz z tyłu opakowania, jak coś kupujemy, ile ma coś węgli, przeliczamy sobie, żeby zjeść daną ilość w ciągu dnia. No i unikamy, tak jak mówię, jakichś takich słodkich napoi. Zresztą dla nas to było proste, bo my z tym nigdy nie, nie żyliśmy tak za pan brat, wiecie o co chodzi, że piliśmy Pepsi non-stop codziennie, czy jakieś inne słodkie napoje. Nie, absolutnie nie. I e, tym bardziej było to dla nas po prostu takie proste, naprawdę proste i e, nie czuję się jakoś taka ograniczona, ani e, wiecie, taka o Boże, co ja teraz zrobię, nie mogę jeść słodyczy. Nie, naprawdę nie, przysięgam. Więc to było proste. Jedyne co to właśnie y, taka trudność dla mnie to y, to, że mój ukochany makaron jest tutaj jakby zakazany y, ze względu na duże ilości węglowodanów. Y, Nie wiem, jak bardzo mało musiałabym go zjeść, żeby, żeby po prostu zmieścić się. No bardzo dużo ma węglowodanów. Makaron, chleba i tak nie jem. Jem ten chleb probody z putki, który ma malusieńko węglowodanów w całym bochenku, więc e, na tym odżywianiu mamy chleb. Możemy zjeść kanapkę, możemy zjeść tosta, także bardzo spoko. No i, no i co? Tak naprawdę każde mięso, wszystkie wędliny, sery, e, boczki, nieboczki, frankfurterki, kiełbaski, parówki, kabanoski, em, jakieś papryczki nadziewane, jakieś takie przekąski, które jedliśmy, serki, nie serki. Wszystko jest dostępne. E, tak jak powiedziałam, chleb mamy, masło, e, a więc e, dla mnie jedyną przykrością, to, to taka przykrość tylko, wiecie, nie jakaś tam straszna strata, bo zamówiłam sobie zamiennik, dzisiaj przyjdzie, to Wam pokażę w kolejnym odcinku. To jest właśnie makaronik i wiem, że nic tego nie zastąpi, Ale tak, ja nie zamierzam też być całe życie na tej ketozie, bo w tą ketozę trzeba wejść i można z niej łatwo wyjść, jak się spożywa za dużo węglowodanów. Więc zamierzam pobyć trochę na tej ketozie, a później w dalszym ciągu ograniczać węglowodany, ponieważ się czuję rewelacyjnie, mm, ograniczając je. Po prostu zważając na to, co jem. Ja tak robiłam w ciąży, ponieważ miałam, um, wyszło mi tam delikatna cukrzyca ciążowa, chyba o siedem y, był tylko podwyższony ten parametr. E, I ja wiedziałam od czego. Ja w ciąży przytyłam tylko sześć kilogramów przez całą ciążę. Ja wiedziałam, że to nie jest od słodyczy, od nie wiadomo czego takiego, wiecie, co od razu by było jasne i oczywiste, że o, pewnie ciąża plus słodycze to jest oczywiste. Natomiast nie. To wszystko było od ym, masakrycznych ilości gruszek, jabłek, śliwek, arbuza, winogrona, wszystkich przepysznych, słodkich e, owoców. Ja uwielbiałam, ja pojadłam, ja po prostu podjadałam non-stop słodycze ym, w postaci właśnie owoców, a nie czekolady. To było moje podjadanie i to, to aż było takie, wiecie, grzeszne, bo ja podjadałam e, to non-stop. Non-stop musiałam coś memlać, jakąś gruszkę, ale to było w takich ilościach, <laughs> że po prostu kilogramami, naprawdę. Ja potrafiłam zjeść kilogram śliwek, dziesięć gruszek i trzy jabłka, tak w ciągu dnia i za bardzo nic innego. Uwielbiałam owoce bardziej niż kiedykolwiek w życiu. Teraz nie, naprawdę. Moje dziecko tak uwielbia owoce teraz, e, jak ja wtedy w ciąży z nim. Więc mm, ja wtedy po prostu świadomie ograniczyłam bardzo te owoce i e, uważam, że przeszłam w ketozę, ponieważ e, bardzo wyszczuplałam, mimo tego, że byłam w ciąży, że przytyłam tylko sześć kilogramów, jednak przytyłam coś, to bardzo wyszczuplałam i też dwa czy trzy dni po ciąży już byłam chudsza o kolejne szesnaście kilogramów, więc to było, mm, myślę, yy, wtedy takie nieświ- trochę nieświadome, trochę wiedziałam, o co to jest gdzieś tam, ale nieświadomie zrobiłam sobie dobrze w ten sposób. Yy, I ja wiem, jak to już jest, jeść tak jak teraz jemy. I jakby wtedy to nie sprawiało mi przy-, jakiejś przyjemności, chciałam powiedzieć, przykrości. E, tak teraz jest e, podobnie. Co prawda łatwo mówić na początku drogi, e, natomiast e, jestem zmotywowana, mam dużo energii do tego, żeby kombinować, żeby po prostu em, wymyślać przepisy, układać, y, mierzyć, e, jakieś tam nowe proporcje wymyślać, wiecie, o co chodzi. E, ja nie jestem z takich osób, które nadają się na dietę i będą ważyć wszystko, mierzyć, ym, odliczać. Ja to tak wszystko, wiecie, na szybko patrzę na opakowanie, tu, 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 aha, to mogę, no to sobie zrobię tak, z trzy plasterki tego, e, dwa tosty, no to trzy frankfurterki, do tego dwa jajka sadzone. Mam cały talerz jedzenia i słuchajcie, dzięki temu ym, naprawdę jem dwa razy dziennie, wczoraj w ogóle to mam raz pełny talerz jedzenia, e, bo mi się nie chciało. Mimo że byłam w pracy, dużo energii z siebie jakby mm, daję w mojej pracy, a mimo wszystko nie chciało mi się jakoś zarąbiście jeść. E, zjadłam tylko jeden posiłek, wypiłam kawę z olejem M C T, który też daje energię, czułam się po nim dobrze, e, i mam nadzieję, że tak dalej po prostu będzie. E, pokazywałam Wam zupę zamiennikiem, em, takiego typowego makaronu. E, da się, da się, ona jest naprawdę bardzo smaczna. Desery również można, em, wykonywać. Dzisiaj też będę robić, e, coś z czegoś, co już zrobiłam. Pokażę Wam w kolejnym, e, vlogu. E, to nie jest wcale takie trudne. Ja do tego tak podchodzę spokojnie. Spokojnie, bez jakiegoś takiego, bez takiej presji, bez jakiegoś takiego nacisku, żadnego, z żadnej strony. Ym, chcę po prostu dla nas dobrze. Dla mnie, dla Jacka, Maksiowi, ile mi się uda, to też, e, jak najmniej chcę tych węglowodanów, bo wiemy nie od dziś, że węglowodany w dużej ilości nie są dobre. Dostarczają nam, e, energii na krótko, szybko są spalane, natomiast, e, no nie są takie wartościowe, nie? Jak te pozostałe składniki odżywcze. E, więc to by było tak o, o naszym odżywianiu. Widzicie, dużo tutaj nie ma co gadać. Po prostu przechodzimy na taką dietę, em, niskowęglowodanową, wysokotłuszczową, em, na luzie. Powiedziałam słowo dieta, wiem. No, tak się to mówi, ale to nie jest dla mnie dieta. To po prostu jest, mam nadzieję, zmiana stylu, y, życia. I już. Ym, jakieś tam fryteczki. Kiedyś w przyszłości zamierzam, jak już tak wejść, wejdę w tą ketozę i osiągnę swój cel, to zamierzam po prostu później, ym, robić sobie taki na przykład sobotę. Ym, jak już mi nie będzie tak bardzo zależeć, żeby być w tej ketozie, w tym stanie takiego spalania tłuszczu, ym, tylko po prostu dalej ograniczać węglowodany, ale już na luzie takim jeszcze większym, to zamierzam sobie właśnie robić wtedy z Jackiem taki, y, cheat day, powiedzmy sobota czy niedziela, pizza, fryteczki, burgerek z bułeczką, em, i będzie ok. Na przykład teraz, jak nam się chciało, y, kebaba, no to już wymyśliłam, że po prostu można zjeść sobie samo mięso z kebaba. Samo mięso. Y, i mieć tą taką, wiecie, namiastkę, mm, kebaba. Tak samo burger. Idziecie gdzieś do restauracji, możecie sobie zjeść, em, burgera, tylko poprosić bez bułki. Albo komuś ją oddać, jak macie kogoś przy sobie, kto zje ją. Także, także to jest prostsze niż się wydaje. Ja i tak bułek nie lubiłam takich nigdy, źle się po tym czułam, więc biorę tutaj wyższość samopoczucia nad jakieś tam chwilowe zachciewajki, a moje samopoczucie bez jedzenia buł jest świetne. Dlatego ym, w ogóle Wam mówiłam już nieraz, że ja ograniczam tak pszenicę, bo potem cierpię, ograniczam laktozę, ale teraz jak jem takie tłuste te sery, tłuste, mm, ym, tłusty nabiał, to powiem Wam, że nie mam takich re- rewelacji. Więc to wszystko musiało iść od strony tej pszenicy, tego glutenu, tego połączenia, wiecie? Także dochodzę do pewnych wniosków. Jestem bardzo um, mile zaskoczona. Um, dobra, dalej się maluję, bo tak jakoś się rozgadałam i dopiero co mam nałożone na facjatę y, podstawowe, że tak powiem, rzeczy. Y, I słuchajcie, y, to by było na tyle. Dajcie znać, czy ktoś z Was jest na keto.
I może mi polecić jakieś super przepisy. O, to by było fajne. Bardzo bym była wdzięczna, jakbyście też pisali swoje jakieś tam doświadczenia z tym keto. Super, super by było. Jeżeli y, ktoś jest, to proszę o jakieś takie y, właśnie przepisy, jakieś, y, jakieś opinie na temat tego odżywiania, może porady, może tak to nazwę, poradami. Będę bardzo szczęśliwa. Jakąś tam wiedzę w tej dziedzinie mam, codziennie oglądam y, nowe rzeczy, nowe przepisy, y, codziennie coś poznaję nowego, konsultuję się też, też z Agą, bo ona jest bardziej w tym temacie jeszcze obeznana. Także naprawdę jestem zmotywowana, a tą motywację mam dzięki temu, że po prostu dobrze się czuję, tak samopoczucie mam bardzo dobre, mam dużo energii. Po pracy, po całym dniu robienia wszystkiego idę jeszcze sobie na bieżnię na wieczór. Naprawdę świetna sprawa, świetna, świetna sprawa. Także polecam Wam po prostu zacząć od takich drobnych zmian, typu powiedzieć sobie na przykład, no nie wiem, nie jem um, słodyczy. Coś, co poprawi Wasz komfort życia. Nie musi to być koniecznie ta smutna, przykra, szarobura dieta. Okej. Okay. Naprawdę jestem zmotywowana jak, jak dawno nie byłam. <laughs> Także mm, Was też motywuję. E, I teraz bronzer. Ale powiem Wam, że tak mam piękny obraz tutaj przez okno. Jest tak biało, mroźnie. Minus siedem. Także naprawdę super temperatura, świetna. Na dwór po prostu idealna, na taki spacer zimowy. Rewela. My dzisiaj też jedziemy na zakupy małe. Muszę jeszcze coś tam dokupić na dzień dzie- dziecka, chciałam powiedzieć, dzień dziadka i babci, bo zrobiliśmy takie e, z moim bratem tak jakby od, no wiadomo, od e, wnuczków, czyli od Maksia i od Olusia taką e, wspólną paczuszkę. Jacek też poszedł odebrać, e, bo zamówiłam mm, babci Basi, czyli jego mamie od Maksia perfumy i dzisiaj właśnie je odbierze, także to już mam gotowe. Dla moich rodziców kupiłam coś innego, bo wiem, jaką na przykład kawę lubią, no i coś tam jeszcze. To też um, może Wam pokażę, jak będziemy szli. Drobiazgi. Uważam, że takie święta to też nie jest jakiś taki super, wiecie, to nie jest coś takiego jak, nie wiem, urodziny czy coś, tylko taki po prostu symboliczny akt pamięci, miłości i coś tam fajnego można wtedy kupić. Maksio sobie tam ym, ogląda y, Bluey na tablecie i coś tam sobie pstrykał, ale już <laughs> usłyszał, ma słuchawki, żeby, żeby mogła po prostu nagrać. E, I i e, już sobie dalej ogląda.
Zamyślił się chłopaczyna. A więc yy, przechodzę dalej do oczu i to będzie zaraz finito. Także tak, na dzień babci i dziadka uważam, e, czy tam na dzień matki, dzień ojca, nie, bez przesady, nic takiego jakiegoś super, hiper, coś miłego jak najbardziej, jakieś tam rocznice, tak samo, coś miłego, ale bez e, przesady. Dla mnie przesada to jest w święta. Ohohoho. Wtedy lubię przesadę. Nie mogę znaleźć kredki mojej. Muszę iść po nią i zaraz do Was e, wracam. Okej, sprawa już załatwiona z kredką. Przyniosłam sobie jeszcze moje ukochane masełko z Organic do ust, którego już resztka została. Mm, uwielbiam je, jest po prostu fenomenalne. Fantastyczne. Dobrze smakuje, pięknie pachnie i nawilża na długo. Ja sobie wieczorem wyświechtam całą japę, słuchajcie. I e, uwierzcie, że rano e, wstaję i mam jeszcze, pod warunkiem, że się o coś tam nie wytrę, bo ja nie śpię na brzuchu, usta cały czas nawilżone. Także naprawdę rewelacja, polecam serdecznie. Wiem, że kosztuje, może kogoś odstraszyć, natomiast jest tak wydajne, że sami się przekonacie, że się bardzo opłaca. Dla mnie tylko zawsze takie rzeczy są o tyle takie, wiecie, pod znakiem zapytania, bo trzeba maszać tam zawsze palucha. Więc to jest taka rzecz dla jednej osoby, moim zdaniem. Aby było po prostu higienicznie, nie? Kocham tą ym, bazę z Varieté pod ym, tusz do rzęs. Jest rewelacyjna. Naprawdę super. Ja już wam nieraz ją... Jaka jestem czarna. Co ja się tak stytrałam? Jesus. Bardzo ładnie się stytrałam. Um, może przejdźmy teraz do tej niespodzianki, moi drodzy. Tak stwierdziłam, że wszystko dzisiaj na luzie. E, I na luzie również muszę iść umyć ręce, bo po prostu się stytrałam jak jakiś prosie. Okej. Okay. Musi się trochę rozjaśnić, bo mi nie było. E, Wymyłam sobie ręce, ale powiem tak, powiem wam, że tak tłusta jest ta kredka, że e, <laughs> ciężko nawet płynem do mycia naczyń było. E, A teraz przejdźmy do tej fajnej, niespodziewanej części filmiku, czyli rozdanie. Chciałabym Wam serdecznie podziękować za te moje wymarzone osiem tysięcy. No i w związku z tym mam dla Was paczkę niespodziankę, której nie pokażę teraz, ale gwarantuję, że na pewno, na pewno em, będziecie zadowoleni. Jest naprawdę świetna, wartościowa.
No i przede wszystkim coś dla duszy, coś dla ciała. Bardzo sama bym chciała taką dostać, zawsze takie daję również Wam. Więc słuchajcie, taką paczkę dopiero pokażę Wam przy ogłoszeniu wyników. A co musicie zrobić, aby wziąć udział w rozdaniu? Pod tym filmem zostawić jakikolwiek komentarz i warunkiem, jakby jak wylosuję już daną osobę, jest to, aby miała ona otwarte subskrypcje. Ja muszę sprawdzić, czy ty, ty, ty mnie subskrybujesz. I tyle. Rozdanie trwa od dziś, od kiedy ten filmik jest wrzucony, przez dwa tygodnie. Więc macie sporo czasu. Zresztą nie będę się tutaj mocno nad tym rozgadywać, bo zawsze macie wszystkie reguły rozdania w opisie, więc jakby polegajcie na tym absolutnie. Jeżeli ktoś by nie pamiętał, jakikolwiek komentarz, łapka w górę pod filmem, no i oczywiście otwarte subskrypcje. Dla mnie bardzo ważne. Będę losować za dwa tygodnie od daty publikacji tego filmiku, jak już zamknę, że tak powiem, to rozdanie, to pewnie za dwa, trzy dni pojawią się wyniki. Także bądźcie wtedy już czujni. Stwierdziłam, że nie będę wymyślać jakichś reguł, e, jakichś haseł. Najważniejsze jest, e, ja wiem, po pierwsze, kto mnie subskrybuje i ogląda i e, udziela się. I jeżeli subskrybujesz, a nigdy nie komentowałeś, nie bój się, skomentuj, miej otwarte subskrypcje. Może właśnie ty zostaniesz wylosowany w tym rozdaniu. E, I słuchajcie, prościej chyba nie było nigdy, więc zapraszam Was i zachęcam do wzięcia udziału w rozdaniu. A ja może skończę to oko.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running.
Okej, od razu lepiej, jak człowiek jest taki ogarnięty. Powiem Wam, że ostatnie, nie wiem, dwa tygodnie po prostu malowałam się codziennie i moja skóra y, trochę to odczuła, wysuszyła się troszeczkę. E, natomiast tak jak powiedziałam jeszcze na samym początku, a tego nie rozwinęłam, ym, Skutkiem tego właśnie yy, wysokotłuszczowego odżywiania ja widzę, że były jakieś tam wypryski. Teraz już jest mniej. Jacek miał to samo. Ma to, na początku, dosłownie po trzech dniach zaczęło, teraz już jest tego mniej. Ja mówię o tym, jakby to trwało nie wiadomo ile, słuchajcie, a to trwa kilka e, dobrych dni, a już pewne rzeczy mm, jakieś tam się zadziały. Wypryszczyło nas, a to to, a to tamto. Em, też jest inna jakość, że tak powiem, no powiem to otwarcie, bo tak jest, yy, przemian metabolicznych i, i robienia na przykład dwójki. Jest dużo różnych takich sygnałów bardzo szybko przychodzących, yy, ale myślę, że za jakiś czas będę mogła więcej po prostu Wam o tym powiedzieć, bo teraz to jest, jak powiedziałam, taki drugi początek dla mnie. Tak jak powiedziałam kilka lat temu, ja już miałam z tym do czynienia i yy, w zasadzie w życiu swoim tak postępuję, żeby jeść, yy, że tak powiem, bezglutenowo, gdzieś tam mało słodyczy, więc czuję, że to po prostu jest taki level wyższy mm, i takie, takie duże zaangażowanie czuję w to, yy, większe niż było i tyle. Podejście zdrowo, a Wam się będzie chciało. Bo dla mnie, mówię, słowo dieta i jakieś tam wiążące się z tym wyrzeczenia, to jest masakra jakaś. Nie lubię w ogóle tego terminu i yy, kojarzy się bardzo tak przy, przykro od razu, nie? Yy, także mm, coś dla, dla, dla ducha, coś dla, yy, dla, że tak powiem, dla, dla całego organizmu. Yy, to są na pewno takie zmiany, czyli jakieś tam lepsze odżywianie, yy, zwrócenie uwagi na to, no i też jakiś ruch. Ja nie mówię tutaj o maratonach, ale jakikolwiek ruch. Mogą być, być to kijki, e, Nordic Walking, może to być tak naprawdę e, poranna gimnastyka piętnaście minut, trzy razy w tygodniu choćby. Cokolwiek, rowerek, bieżnia, co tamkolwiek macie. E, widziałam w komentarzach, że sporo osób ma w domu jakieś przyrządy i ćwiczy. No bardzo mnie to miło zaskoczyło i bardzo się cieszę, że mm, dbacie w zaciszu domowym nawet o siebie. Super. Nie każdy musi chodzić na siłownię. Na siłowni panują różne atmosfery, że tak powiem, w zależności od gdzie się trafi, gdzie, gdzie jaką macie siłownię. I różne mm, takie zniechęcające sytuacje. Różni ludzie tam chodzą, niektóre, niektórzy opowiadają, że nie chcą, bo wstydzą się, bo wiecie, o, same chude laski i ja taka, która nie może schudnąć na przykład. To jest demotywujące, nie? A w domu zawsze może łatwiej. No nie wiem, nie wiem. Ja będę relacjonować na pewno jeszcze w przyszłości. Przypominam o wzięciu udziału w rozdaniu, czyli komentarz dowolnej treści, no i otwarta subskrypcja. Za dwa tygodnie będę losować, więc Was jeszcze uprzedzę o zakończonym rozdaniu.
No i oczywiście zaglądajcie w opis, bo tam macie wszystkie informacje dokładnie, co trzeba zrobić. Ja Wam dziękuję za ten filmik. Było miło do Was pogadać. Dajcie znać, jakie są Wasze spostrzeżenia, jakieś doświadczenia z keto. To może być właśnie ten komentarz. I jestem bardzo ciekawa, czy ktoś tutaj z, z nas zgromadzonych właśnie tak się odżywia. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, pa pa.